ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないのつまらないでしょ。
Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Trochę nie było, wiem. No tydzień ponad. Teraz nawet nie wiem, czemu nagram odcinek, jestem kurwa zmęczony. Mam coś nie tak z gardłem. Co chwilę mnie boli, no ale nagram odcinek. I postanowiłem, nie będę grać jakiegoś nowego świata, po prostu odpalę swój świat, na którym mam ponad 200, coś takiego dni. Nie, po prostu. Nie będę grać tego starego świata, bo nie pamiętam, gdzie on jest, nie? <laughs> To po pierwsze. A po drugie, tutaj mam o wiele więcej dni. Mam 215 dzień i będzie się działo o wiele więcej shitu. Najwyżej się zesram. I żeby nie było, jest prawie północ. W sumie nawet już jest północ. Nagrałem ten odcinek o północy. Więc jak się zesram, to będzie po prostu źle. O Boże. Cześć. I tam jest biała, tylko mam cholernie grę głośno i nie chcę kurwa. Mam zapomniałem o tym budkę. Dawaj. O! No. Okej. Tu jest kolejny. Żartujecie sobie, nie? Tu jest jeden i tam jest drugi. No, tylko że problem taki, ja nie wiem, co mogę znaleźć na tym świecie. Mógłbym znaleźć sobie... Nie, w sumie nie wiem, czego się chce. Zobaczymy, co zrobiłem na tym świecie. Na tym świecie też nie miałem co robić, więc po prostu rzeczy. No się po prostu zdobędźmy rzecz. Znajdźmy jakiegoś dobrego cave'a. Nowego, dobrego cave'a. Pójdźmy w tą stronę. Spróbujmy zrobić jak najwięcej jakichś randomowych rzeczy. Tak, żeby były. Dobra, wszystko jest git raczej. Zobaczmy, co wyjdzie na tym świecie, co nie? Drogę zostawiono mi, nice. Wszystko tu się może zrespić. Już mi się... <coughs> Przepraszam. O Jezu. Zobaczymy. To jest kolejny... Ile dziur. Jest też O Boże.
Ale tam nie byłem. Ale tu się zaspił ten biały znowu, czyli no... Krzyk. No, dalej. Naprawdę to musi być takie głośne. Ile tu dziur jest? To mnie nigdy nie było. I dopiero zobaczyłem, ile tu jest kurna dziur robionych. Do Voida. Może koper wezmę? Nigdy nie wziąłem kopra. Czemu nie? Dużo. Wezmę. Bo czemu nie? Sorry za mój głos od razu. Tak jak mówiłem, trochę mi boli gardło. Unbreaking, Curse of Vanishing. Ała. O, ten czkawkę sprowadził od parteru nagle, tak jakby mi ktoś zawalił. Dobra, jest git. Tutaj na tym nie byłem, tutaj w ogóle tu nie łaziłem. Ciekawe. Na swoim tutaj nie łaziłem jeszcze, więc zobaczymy, czy coś może fajnego znajdę, może coś kozackiego, fajnego będzie. To jest jakieś coś, jakiś cave. Mam Fullbrighta włączonego, więc dlatego sorry tak. No po prostu mieć Fullbrighta włączonego i widzę wszystko w nocy po prostu, no. Tu nic nie ma. Dobra, to był najgorszy marnotrawstwo czasu, jaki miałem. Nie zrobię tego odcinka długiego, nie ma szans. Max 10 minut raczej. Uuu. Ale tej wioski nigdy nie widziałem. Ale na pewno nie zrobię tego odcinka długiego. Mówię tak. <clears throat> Bo co pomagamy czasami. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy jakąś wioskę. No się napiję, muszę napić, bo mi tak już zasycha w gardle. Trzeba uważać też na mimiki. No, jakby coś ciągle tam łaziło. To kurwa króliki. I mam jakiegoś blura. Nieładnie. O, widzę siano. O! Siano jest OP, potrzebuję chleba. Mi się chleb kończy, więc... Mam jakieś mamy miejsce inwentory? Wywalmy cherry planksy. Dobra, właśnie to taki się... Oho.
Świetnie, nie? Jeszcze może coś wyskoczy na nagraniu. Muszę znowu wywalenie do końca. Siema. Czy mi się... Czemu ty nie masz napisane testificate nad sobą? Wcześniejsze wieże miały. O, ten na przykład ma. Właśnie mam Golden House z Silk Touchem 5 z Enderman 5. O, <laughs> jestem kurwa debilem. Znalazłem to w jakimś, nie wiem, jak to się nazywa? Takiego Wardena, gdzie Warden się respi. Tam znalazłem to właśnie. Już nie pamiętam, nie grałem tego tak dawno. Uuu, Blacksmith. Ja pierdolę ten dźwięk. Jesus. Wywalę shearsy zostaną. Enchantować nie będę. Nie chcę nic. Weź. Dobra, weźmy więcej tego. Czemu nie? Nie przeszkadza więcej chleba. Zniszcz tą książkę, nie potrzebuję. No. <sighs> Co to mnie wystraszyło z jakiegoś powodu. Tu nic nie ma więcej? Hmm? Nie? Blast Furnace? Say less. Biorę to. <laughs> Okej, ja nie podoba mi się, ile to testificate'ów jest, naprawdę, to jest kurwa straszne. Bo wiem, że może być circuit przebrany za czy podąża. Bo widzę, że nie. Masakra, ja się... Tak wiosek się kurwa boję, nic nie widzę przed sobą. Jest nieźle, nie? Jest kurwa nieźle. Null jest ze mną ciągle na serwerze. Nie, możemy z nim pogadać. Bo tyle wiem. Follow. Nie wiem, gdzie ja kurwa jestem. He's behind you. Mamy dzień 216. Nie wiem, gdzie mam iść. Nie pamiętam, skąd przyszłem, co nie? Pff.
Masakra. Nie no, masakra, kurwa, co ja robię? O, okej. Ja zrobię takie 10 minut, no w sumie teraz bym zakończył nagranie, bo kurwa, naprawdę nie narabiam, nie narabiam dzisiaj. Następny odcinek zrobię dłuższy. To był najnudniejszy gameplay, jaki zrobiłem na YouTube'a, ale więc za to przepraszam od razu, ale szybko chciałem puścić jakiś film, że żyję. Powiedzmy. W 30% może żyję. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie lajka, subskrypcję, jak tam chcecie. Ten kanał jest martwy, przecież i tak ja pierdolę, no. Dobra, dziękuję, nara. Elo wszystkim.